Czytelnicy listu Jakuba potrzebowali siły, aby móc stawić czoła próbom, a Jakub, wychodząc naprzeciw ich potrzebom, wskazuje na Słowo Boże, potężne Słowo, które ich zbawiło. W wersecie osiemnastym czytamy: On zgodnie ze swym postanowieniem zrodził nas przez Słowo prawdy, abyśmy byli jakby pierwocinami Jego stworzeń. Słowo jest dostępne, mogą z niego korzystać. Dostępność Słowa jednak nie wystarczy. Słowo Boże nie wniesie swojej mocy w życie wierzących ludzi w sposób magiczny. Muszą świadomie podjąć wysiłek, aby zmiany mogły się dokonać. Przede wszystkim muszą wykazać się zaangażowaniem, żeby wziąć Słowo, to znaczy, żeby je poznawać. Następnie, zgodnie z tym, co pisze Jakub, należy wykazać się pilnością w stosowaniu się do jego postulatów, rad i mądrości. Bardzo ważne jest słuchanie Słowa. Od tego trzeba zacząć. Wielu wierzących w tym właśnie ponosi klęskę. Nie można prowadzić życia chrześcijańskiego bez regularnego kontaktu ze Słowem Bożym. Ujmując to w sposób negatywny, brak ochoty na kontakt ze Słowem Bożym może być wskazówką na brak duchowego życia. Jakub posuwa się jednak dalej, gdy w wersecie dwudziestym drugim pisze: Wprowadzajcie Słowo w czyn, a nie bądźcie jedynie słuchaczami, którzy oszukują samych siebie. Można się straszliwie oszukać, żyjąc w przeświadczeniu o własnej wierze, ale jeśli nie idzie za tym ochota do słuchania Słowa Bożego, to dowód na brak życia duchowego w tobie. Tak samo można żyć w ułudzie, jeśli się słucha, czyta, studiuje Słowo, ale ono nie wywiera żadnego praktycznego skutku na codzienne życie. Jeśli nie jesteś posłuszny Słowu, twoje życie duchowe jest iluzoryczne. Ważne zastrzeżenie. Nikt nie jest w stanie wprowadzić Słowa w czyn w sposób perfekcyjny. W pierwszym liście Jana, w pierwszym rozdziale apostoł Jan pisze tak. Jeżeli mówimy, że jesteśmy bez grzechu, zwodzimy samych siebie i nie ma w nas prawdy. Ale każdy narodzony na nowo człowiek chce podporządkowywać się Bogu, podejmuje w tym kierunku wysiłki i gdy upadnie w grzech, jest tym zasmucony, często zdewastowany duchowo. Jakub posłuszeństwo Słowu Bożemu ilustruje przykładem z lustrem. Prawda, że trafne porównanie? Słowo jest jak lustro. Nie trzeba się zagłębiać w Boże Słowo bardzo długo, żeby zobaczyć własną kondycję, żeby wiedzieć, jaki jestem.
W lustro można jednak popatrzeć na różne sposoby. Można się gapić bez sensu. Wersety dwudziesty trzeci do dwudziestego czwartego. Tego bowiem, kto tylko słucha słowa, lecz według niego nie żyje, można porównać do człowieka, który przygląda się swej twarzy w lustrze. Oglądał on wprawdzie samego siebie, ale po odejściu od lustra zaraz zapomniał, jaki był. Z moją twarzą może się dziać wiele rzeczy. Lustro jest mi nieodzownie potrzebne. Muszę wiedzieć, co jest nie tak. Nie chcę się wygłupić i wyjść z domu w czymś kompromitującym na twarzy albo na ubraniu. Musisz wiedzieć, co i jak robić. Widzisz zależność? Co pomyślisz o kimś, kto gapi się w lustro, widzi problem i nic z tym nie robi? Można śmiało powiedzieć, że ktoś taki traci czas na gapienie się w lustro. Patrzenie w lustro ma sens tylko wtedy, gdy podejmuje odpowiednie kroki albo czynności. Jeśli nie, gapienie się w lustro nie ma sensu. To trochę smutno, ale w wielu naszych zborach właśnie z tym problemem mamy ogromny kłopot. Są tacy wśród nas, którzy gapią się w lustro Słowa Bożego bez sensu. Jeśli patrząc widzisz problem, bierzesz na siebie obowiązek reagowania, podjęcia konkretnych kroków, to właśnie o to chodzi. Ignorowanie zauważonych w świetle czytanego Słowa Bożego problemów w swoim życiu jest po prostu, zgodnie z tą metaforą, bez sensu. Co widzisz, patrząc w Słowo Boże? Czy ono coś ci objawia? A jak wygląda twoje życie modlitewne? Co chcesz z tym zrobić? Masz problemy z goryczą czy urazą? Gniewasz się na kogoś w zborze, w rodzinie? Co chcesz z tym zrobić? Czy Biblia czasem nie dotyka cię w kwestii studiowania Słowa Bożego? Czy jesteś wystarczająco pilny? Co chcesz z tym zrobić? A jak to jest z miłością do wierzących w twoim otoczeniu? Ostygła? Rozpala się? Jak jest z twoim zaangażowaniem w nabożeństwo, w oddawanie czci Bogu? Problemów jest wiele i są tak palące i nieprzyjemne jak pryszcz na nosie, z którym coś trzeba zrobić, jeśli go chcesz tylko dojrzeć. Oczywiście, możesz go przecież zlekceważyć. Podjęcie konkretnych i adekwatnych kroków ku zmianie na lepsze to jest nakaz Słowa Bożego dla naszego dobra. Nie ma nic bardziej palącego. To samo się nie zrobi, ani też nie nastąpi zmiana sama z siebie.
Zwłaszcza gdy będziemy zaniedbywać studiowania Biblii. Ale Jakub zachęca nas również do wpatrywania się w Słowo Boże z wdzięcznością. Kto jednak wnika, wpatruje się w doskonałe prawo wolności i według niego postępuje, nie jest już jedynie skłonnym do zapominania słuchaczem, ale wykonawcą dzieła. Będzie on szczęśliwy dzięki wypełnianiu go. Jakub pisze o kimś, kto się wpatruje, pochyla się nad Słowem Bożym i trzyma się tego, co mówi. Słowo parakypto, którym się tam posługuje, wyraża uważne, dokładne i bardzo wnikliwe przyglądanie się. Jan na przykład, gdy pierwszy dobiegł do pustego grobu, wpatrywał się parakypsas w leżące tam prześcieradła. Jakub dodaje, że tego rodzaju wnikanie w słowo nie jest okazjonalne. Powinno stanowić nawyk. Chodzi o to, aby poznając je, wdrażać słowo w życie. Jakub określa Słowo Boże jako doskonałe prawo wolności. Biblia jest prawem, ponieważ dał nam ją Bóg, wyrażając w niej zasadę postępowania i wyznaczając kierunek dla życia człowieka. To jest doskonałe prawo, ponieważ nadane jest przez samego Boga. Doskonały Bóg nie może czynić czegokolwiek, co nie nosiłoby znamion doskonałości. Jest prawem wolności, ponieważ wyzwala każdego, kto się podporządkowuje jego nakazom. Szatan robi wszystko, żeby grzech zaoferować jako największe wyzwolenie, a Słowo Boże jako straszne zniewolenie. Rzeczywistość jest dokładnie odwrotna. Żyjemy w przewrotnym świecie. Możemy bardzo łatwo sprawdzić, co jest prawdą. Borykałeś się kiedyś z wyrzutami sumienia, poczuciem niepokoju, niskiej wartości po wypróbowaniu wolności, w cudzysłowie, grzechu? Wyciągnąłeś z tego jakieś wnioski? Możemy uważać się za wyjątkowo błogosławionych, ponieważ Bóg daje nam wgląd w Słowo Boże, które, jak lustro, ukazuje prawdę o nas samych. Jest wyzwalającym prawem. Dodatkowo, wnikając w nie, uczymy się coraz bardziej je doceniać. Nie możemy pójść dalej, nie zwracając uwagi na zawartą w tym wersecie obietnicę. Kto będzie się stosować do prawa wolności, będzie szczęśliwy, makarios, błogosławiony.
należy rozumieć jako spełniony. Jak obecnie ludzie definiują spełnienie? Czy to jest masę pieniędzy, przyjemne życie, dolce vita, kariera? Jeśli ktoś koncentruje się na poszukiwaniu sposobów spełnienia, ostatecznie musi przeżyć rozczarowanie. Jakub wskazuje lepsze rozwiązanie. Osiągniesz spełnienie, gdy koncentrujesz się na wnikaniu w Słowo i wdrażaniu jego prawdy w swoje życie. Bądź wykonawcą Słowa. Wygląda na to, że czytelnicy Jakuba musieli wzmocnić swój nawyk wnikania w Słowo Boże albo nauczyć się stosować prawdy tam zawarte do własnego życia. Słowo z całą swoją mocą nie odniesie skutku w naszym życiu, jeśli z niego nie skorzystamy. Dlatego Jakub kontynuuje, werset dwudziesty szósty i dalej. Jeżeli ktoś się uważa za człowieka religijnego, a nie panuje nad swoim językiem, oszukuje samego siebie, a jego religijność jest jałowa. Człowiekiem religijnym i nieskazitelnie czystym przed Bogiem Ojcem jest ten, kto sierotom i wdowom przychodzi z pomocą w ich utrapieniu, a siebie samego zachowuje czystym od skazy świata. Wskazuje na trzy sfery życia, które świadczą o tym, że wnikasz w Słowo i wykonujesz je. Są to panowanie nad językiem, troska o potrzebujących i unikanie zeświecczenia. Nie proponuje, aby zastanawiać się nad tym, ale oczekuje ich praktykowania. Są dla niego tak ważne, że w pozostałej części listu poświęca im wiele uwagi. Można powiedzieć, że te trzy sfery stanowią oś listu. Werset dwudziesty szósty. Jeżeli ktoś się uważa za człowieka religijnego, a nie panuje nad swoim językiem, oszukuje samego siebie, a jego religijność jest jałowa. Określenie panować wskazuje na to, co Jakub rozumie, pisząc język, a także jak trudno jest właściwie go wykorzystywać. Jeżeli kiedykolwiek zostałeś zmuszony do wyprowadzenia samochodu z poślizgu, to wiesz, o czym Jakub tu mówi. Ogromne przeciążenia, trudność w zapanowaniu nad emocjami i nad sytuacją, doprowadzenie sytuacji do porządku. Ten poślizg może się wyrażać w kłamstwie, w nieprzyzwoitych słowach, w narzekaniu, krytykowaniu, biadoleniu. Bardzo łatwo jest dać się złapać w taką pułapkę. Posługiwanie się językiem nawykowo w taki sposób wskazuje na to, że człowiek jest daleko od Boga. Jezus uczył o tym w dwunastym rozdziale Ewangelii Mateusza, w wersetach od trzydziestego trzeciego do trzydziestego czwartego.
Należy podkreślić, że Jakub odwołuje się do naszych postaw, do nawyków. Werset dwudziesty siódmy. Człowiekiem religijnym i nieskazitelnie czystym przed Bogiem Ojcem jest ten, kto sierotom i wdowom przychodzi z pomocą w ich utrapieniu, a siebie samego zachowuje czystym od skazy świata. Radzi, aby pomagać tym słabym, sierotom i wdowom. W drabinie społecznej te osoby były na samym dnie, bez pomocy. Nie może uniknąć naszej uwadze fakt, że Jakub pisze do ludzi, którzy sami borykali się z kłopotami i problemami w swoim życiu. Jeśli masz problemy ze sobą, najlepszą rzeczą jest zainteresować się kimś, kto jest w potrzebie i zaoferować tej osobie pomoc. Wokół nas jest wielu takich, którzy sobie nie radzą. Ogromną pokusą wierzących jest koncentrowanie się na sobie. Jesteśmy zaabsorbowani w inwestowanie w siebie. Jeździmy na konferencje, podejmujemy różnego rodzaju studia, próby opanowania złych nawyków, próbujemy walczyć z pokusami językiem, ciągle skoncentrowani na sobie, co sprawia, że dość łatwo umykają nam potrzeby osób jeszcze słabszych od nas. Świat wciąż potrzebuje dobrych Samarytan. Apostoł Jan w trzecim rozdziale pierwszego listu ujął to tak. Jeśli ktoś obfituje w bogactwa świata i widząc swego brata w potrzebie, zamyka przed nim swoje serce, jak może trwać w nim miłość Boga? Dzieci, nie miłujmy słowem ani językiem, lecz czynem i prawdą. Wróćmy jeszcze do dwudziestego siódmego wersetu pierwszego rozdziału listu Jakuba. Jakub kończy: siebie samego zachowuje czystym od skazy świata. Co to znaczy? Chodzi o równowagę między wewnętrzną integralnością, uczciwością, a moralną czystością. Pomoże to nie dopuścić do tego, aby zepsuty świat, który natrętnie próbuje przebić się do naszej hierarchii wartości, wyznaczał nam normy naszych przekonań i sposobu postępowania. Żyjemy w zepsutym świecie. Ma on potężną siłę oddziaływania i przenika do naszych myśli, próbując wpływać na sposób rozwiązywania problemów, kierunek myślenia czy na postawę. Dotyczy to każdego z nas. Zawierzenie Chrystusowi nie czyni cię odpornym na wpływ świata. Dlatego Jakub z taką powagą nas ostrzega i dzieli się radami, zabiegając o nasze dobro.
Musimy być świadomi pułapek i podejmować niekończące się próby zmiany myślenia i postępowania. To bezustanny, niekończący się proces od teraz aż do śmierci. Chciałbym pozostawić Cię z kilkoma pytaniami. Jak odpowiesz na zarzut, że Biblia jest zbyt restrykcyjna? Zastanawiałeś się kiedyś nad tym? A oto drugie pytanie. Znasz kogoś z Twojego otoczenia, kto potrzebuje pomocy? Zwróciłeś na niego uwagę? Rozpocznij od tego, że zaczniesz się o tę osobę modlić. I po trzecie, są jakieś symptomy w sferze mówienia, myślenia i postępowania, które cię alarmują i wywołują wrażenie, że wpłynął na ciebie świat? Co chcesz z tym zrobić? Skłońmy głowy w modlitwie. Panie drogi, dziękujemy Ci, że pierwszy rozdział listu Jakuba jest tak bogaty i tak wymagający, który stawia nas wobec tak wielkich wyzwań. Bylibyśmy bezradni bez Twojej mocy, bez Twojego światła Ducha Świętego. Dziękujemy Ci, że Ty oferujesz nam, Panie, swoją moc, że chcesz, abyśmy podążając za Tobą korzystali z tego niekończącego się potencjału. Ojcze, prosimy, aby Twoje słowo przemieniało nasz sposób myślenia i sposób postępowania. Chcemy być świadectwem Twojej chwały. Przemieniaj nasze zbory. O to prosimy w imię Chrystusa, Zbawiciela, nasz drogi Ojcze w niebie. Amen. Dziękuję serdecznie za uwagę, dziękuję za cierpliwość i za możliwość wgłębienia się w niektóre zagadnienia pierwszego rozdziału listu Jakuba. Niech Wam Bóg błogosławi.